Co tam się dzieje? Setki? Może 1000, może 2000 ludzi czekają na zachód słońca. Zobaczcie, co tutaj na moście. Cały most ludzi, którzy idą w tamtym kierunku. Jak tak można dopuszczać ruch? Idziemy, zobaczymy, jak to wygląda. Tu wszystko jest zakryte. Zachód słońca jest zakryty przez budynki. Podejdziemy kawałek dalej. Ciekawe jak tramwaje. Jeden pojechał z przodu. Ludzi sporo. No już widać słońce zachodzące. Jeszcze za budynkami. A za horyzontem mamy... Za horyzont mamy jeszcze 30 minut. Musimy zejść z mostu. Z linii tramwajowej i przechodzimy teraz na normalną linię. <laughs> Mówię, słyszysz? Takie głupoty gadam? Na normalną linię. Na chodnik przechodzimy. <laughs> Ludzie. To ja jestem lektorem pierwszej klasy. Jak przeczytam róża, to przez U otwarte.
Przeczytasz, napiszesz.
Ja przeczytam róża przez U otwarte. Słońce zachodzi za budynkami. Szkoda, że nie sprawdziłem na aplikacji dokładnie, w którym miejscu zachodzi, bo jest taka aplikacja specjalna, która pokazuje dokładne wschody i zachody słońca, w którym miejscu i z którego miejsca będzie widać to najlepiej. O, przez wiele lat jej używałem do sesji zdjęciowych. Naprawdę była super. Gdzie jest super, bo tu się nic nie zmienia. Tramwaje trąbią, bo ludzie bezmyślnie chodzą. Powiem wam, że ludzie jednak są bezmyślni, ty. Jedzie tramwaj, trąbi, a ten i tak będzie szedł przodem. Nagrywamy, nagrywamy, nagrywamy. Teraz coś ładnego. Albo ktoś ładny. Wolałbym, że ktoś. No ale co zrobisz, jak ładna perspektywa. A po drugiej stronie mostu takie widoki. Takie mosty po drugiej stronie mostu.
Dronning Louises bro, det her. Ja, det tror jeg. Hvor er resten af hende?
Sesja zdjęciowa na Instagram.
Tam byliśmy. Dokładnie tam byliśmy dzisiaj w południe. Na tym rogu. Muszę stanąć, bo nogi mi drżą, ręce mi drżą. Tak wyglądają tory windy za 6 euro. 6 euro, 3 minuty jazdy i zamiast od podnóża mostu iść na piechotę
Po schodach to można wjechać windą na górę.
po schodach, tak jak mówi Martynka. Zamiast iść, możesz sobie wjechać windą do góry.
Ale z tego, co widzieliśmy, to mnóstwo ludzi starszych z tego korzysta.
Tak, bardzo dużo. Bardzo dużo i większość z nich niestety mówiła po niemiecku. <laughs> To jest tak, że tutaj Niemiec, Niemiec, coś tam, coś tam, nie będę śpiewał. No, tak, tak. Taka sytuacja życiowa. No i niestety, słońce zaszło za chmury. A tam widzimy lądujący samolot. Nasz samolot po nas przyleci jutro około godziny 12, bo o 13:30 zbieramy się już do Polski. O 18:30 mamy być we Wrocławiu. Jak Bóg pozwoli, to o godzinie 1 w nocy w Świnoujściu. Super. Już tam się tęskni. Do domu, do pracy, do obowiązków.
Do obowiązków,
Bo nazbierało się ich.
do problemów wszelkiego rodzaju.
A tak wygląda zachód słońca. Ładny? Ludzie, myśmy 5 kilometrów tam i z powrotem w sumie musieli przejść, żeby go zobaczyć. Powiem wam, że niczego nie urywa. <laughs> Ale 5 kilometrów do 285 jak dodasz. Wczoraj 15, dzisiaj jeszcze 10.
No i też wyjdzie 15, no co ty, zobacz, ile się...
No ale 10 plus 5 jeszcze, no. Powiem wam, że <laughs> nazbierało nam się ze 300 ponad w te 2 tygodnie. Ale fajnie, fajnie. To jest bardzo miło i sympatycznie spędzony czas. Przede wszystkim dlatego, że we dwójkę razem. Cały czas. 24 godziny na dobę. Dziękuję ci, kochanie. Patrzcie, wzięło i zaszło. I co? Teraz poczekamy, bo za chwileczkę może być taka sytuacja, że będzie się odbijało słońce za chmur i będzie jakaś fajna taka łuna albo coś takiego. Chociaż...
No chmurki już ładnie widzę, trochę skoloryzowane, nie?
Tak. Chociaż tych chmur tam właśnie nad oceanem jest sporo. No zobaczymy, jak to wygląda. No szału nie ma, <laughs> powiem wam, że <laughs> jak chcecie zobaczyć super, super fajne zdjęcia z zachodu słońca, to zapraszamy. Wpiszcie sobie magiczny zachód słońca, świnoujście.pl i tam będą naprawdę piękne zdjęcia z zachodu słońca. Tutaj jakaś dupa. Naprawdę dupa.
Sorry za słowo, ale tak to wygląda.
Wczoraj było pięknie. Nasza koleżanka była wczoraj i pokazała nam zdjęcia. Były przepiękne zdjęcia, prawda?
Tak, wczoraj na zachodzie słońca było pięknie. A tutaj idziemy na zachód słońca, jak idą, to troszeczkę mają nieszczęście. Wiem, pamiętam, jak było kiedyś. Też chodziłem na zachody słońca i zachód słońca z 15 minut przed zachodem słońca, ponieważ przyszły chmury i już nie było słońca. Ważne, żeby było widno. Dobra, przełączamy się jeszcze raz na kamerę z przodu. Co tam widać? Takie cuda. Wiecie co? No ale cuda. No, magiczny zachód słońca w Świnoujściu. W Google proszę wpisać i zobaczycie, że będzie 100 razy lepszy od tego. Albo 120. Pozdrawiamy z mostu. Idziemy kawałek dalej. Zobaczymy, czy jeszcze się odezwiemy z tego mostu, czy już nie. Oczywiście, że się odezwiemy z mostu, bo nagle się okazało, że wszyscy ci szczęśliwi ludzie, którzy siedzą na górce i nie <laughs> zobaczyli zachodu słońca, <laughs> postanowili wrócić na tą stronę rzeki. No, a czy może nie wszyscy, bo tam ci jeszcze siedzą. Rozumiem, piją wódeczkę, piweczko. Jest fajnie. No trochę im zazdroszczę, że tam siedzą i piją piwko i wódeczkę. Ale my sobie pójdziemy za chwilę do knajpeczki i też sobie pijemy piwko i wódeczkę. Martynka?
Idziemy do pokoju?
Do pokoju?
Znaczy do hotelu?
No, do tego mieszkania, gdzie mieszkamy.
No, idziemy.
Zwane Meliną. W cudzysłowie. Ale teraz się okazuje, że wszystkie knajpy otwarte i one będą otwarte chyba aż do późnych, późnych godzin nocnych. Łódki pocumowane. Być może jakiś piękny widok tutaj jest po zachodzie, już w nocy, kiedy oni to wszystko oświetlą. Teraz powiem wam, że no szału nie ma. Szału nie ma. W dzień pięknie, ładnie, super oświetlone. Powiem wam, że zachód był słaby, ale to, co teraz zobaczycie, to jest dopiero szok. Wschód księżyca. I to prawie pełnia. Pełnia chyba będzie jutro, z tego co posprawdzałem. Ale niesamowite. Naprawdę. No pełnia jest niesamowita. Czy księżyc jest niesamowity, bo pełnia będzie jutro. Piękny wschód. No taka sytuacja.
Ulica Porto. Ulica Porto ciągle zakorkowane. Mamy godzinę koło... Martynka, która godzina jest dokładnie? Za 28. I naprawdę wszystkie skrzyżowania stoją. Chłopaki na skuterach rozwożą pizzę, kebaby i hot dogi. Ale zobaczcie to, normalnie naprawdę cały czas tak jest. Oni jadą i stoją. I naprawdę więcej stoją niż jadą. Teraz, gdybyśmy z naszego miejsca noclegowego chcieli przyjechać tu pod katedrę, to jest 40 minut i cena z 10 euro wzrasta nagle do 20. Ja to rozumiem oczywiście, bo czas kierowcy. Trzeba człowiekowi zapłacić, ale to jest tak, że słuchajcie, jest porażka. Jeżeli ktoś ma do przejścia 2-3 km, to o tej godzinie już nie ma sensu w Porto brać taksówki. Trzeba naprawdę iść. No tak to wygląda. Fajne są te czerwone światła na przejściu dla pieszych. Takie informacyjne.
Nie przestrzegają ich w ogóle, nie?
No właśnie, Martynka mówi, że nikt tego nie przestrzega, bo przestrzegają, bo jak jest ruch, to nikt oczywiście pod samochód nie wchodzi, nie? Bezmyślnie, ale jest tak, że jak jest pusto, to normalnie ludzie przechodzą i powiem wam, że policjanci stoją na przejściu i w ogóle nie reagują. To jest super. Naprawdę to jest super, bo jeżeli mamy stać tylko dlatego, że jest czerwone, no to jesteśmy łosiami.
Bo nam ktoś zapalił czerwone światełko, jak bydło. No tak mamy. Oni stoją, bo na skrzyżowaniu jest czerwone i tam jadą. Patrzcie, korka nie widać końca. O, tu byliśmy chyba na kebabie, nie Martynka? Tu gdzieś był kebab nasz? Nie tu? Tak wyglądają ulice Porto po zachodzie słońca, no. Ktoś powie, idź na autostradę, tam wszyscy jadą. Oczywiście, że tam jadą, ale w mieście stoją, nie? Niestety. I kierowcy z boldów od jedzenia, jest ich masa, naprawdę. A ta ulica naprawdę to jest pigalak. Martynka, to pigalak jakiś, co? Ta ulica tutaj. Tak, naprawdę. Rano jeszcze było tak, że były... Rano chyba nic, w południe dwie, trzy dziewczyny, ale <laughs> teraz to już po prostu do koloru, do wyboru. I to kolor to nie jest przenośnia, tylko naprawdę fakt. Od koloru do wyboru i powiem wam, że można wziąć ciężką i <laughs> ciężką wagę i jaką wagę? Drugą? Lekką. Straszne. Ale tak jest, no co zrobisz? Jest popyt, jest podaż. Tak wygląda świat niestety. O, i zluźniło się. No ale tam wszyscy będą stali w korku. No nie wierzę też, że wszyscy czekają po to, żeby obejrzeć dziewczyny. Miłego wieczoru.